Żarłok i Skóra
I Mando
Jerry.
Szymas.
oraz nasi goście. Konglomerat.
Podcastowy.
Wasze ulubione podcasty.
w jednym miejscu.
Zapraszamy.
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 Zapraszamy!
Witam Was w konglomeracie podcastowym, czyli na platformie, która zbiera wszystkie Wasze ulubione podcasty w jednym miejscu. Ja nazywam się Szymon Cieśliński i ponownie nadaję z Zielonej Łączki, siedząc ponownie, chociaż tym razem na innym wielkim głazie. Mijają mnie właśnie ludzie, wieje wietrzyk, śpiewają ptaszki. Jest miło, przyjemnie i chciałem Wam dzisiaj opowiedzieć o kolejnej niewielkiej grze i znowu zrobić to krótko, nie przeciągając nadmiernie, a tym razem padło na tytuł Red Trigger. Red Trigger to gra darmowa, Free-to-play, dostępna na Steamie od y, pół roku, nie, już w sumie to niedługo rok minie, <laughs> bo od ósmego lipca, no dziesięć miesięcy, tak, dwa tysiące szesnastego roku. Tytuł, za który odpowiada jedna osoba, Maxime Vézina, jeżeli tak się czyta to nazwisko. Jest to absolwent National Animation and Design Center na Uniwersytecie w Montrealu w Kanadzie. I ta osoba, w sumie nawet nie wiem, czy to kobieta, czy mężczyzna, stworzyła w ramach pracy zaliczeniowej, dyplomowej tę właśnie grę. Jak podaje na forum internetowym silnika Unreal, praca zajęła około sześć tygodni nad taką pierwszą wersją roboczą i potem kolejne siedem tygodni, nie więcej w sumie, dziewięć tygodni na dopracowanie, bo piętnaście tygodni w sumie zajęło stworzenie tego tytułu i jest to gra z gatunku F P S, First Person Shooter, z elementami puzzle game, czyli mamy strzelankę z łamigłówkami. Już na wstępie w sumie mogę powiedzieć, że jest to tytuł portalopodobny i czerpię z portala <laughs> naprawdę dużo, ale w sumie te pozytywne rzeczy. Gra jest stosunkowo krótka, w końcu tytuł darmowy, praca zaliczeniowa, ale sprawia sporo frajdy. Wcielamy się w niej w wirusa o nazwie, jak wskazuje tytuł, Red Trigger i naszym zadaniem jest zainfekowanie systemu. Sterujemy awatarem z perspektywy pierwszej osoby i mamy takie specjalne działko, które pozwala aktywować w tym systemie złożonym ogólnie z takich raczej szarych bloków bloki czerwone.
Możemy naraz aktywować do trzech bloków, gdyż na tyle nam wystarcza energii w broni i strzelanie do nich, to wchodzenie w interakcję sprawia, że bloki te albo się wysuwają po prostu ze ściany, z podłoża i w związku z tym tworzą dla nas platformę, na przykład by gdzieś przeskoczyć, czy też takie katapulty wystrzeliwują nas w powietrze, albo blokują jakieś lasery, albo blokują drzwi, które się zamykają i pozwalają nam gdzieś przejść. Czasami podtrzymują jakieś inne elementy planszy, które gdzieś tam się przesuwają i uniemożliwiają nam przejście, a jeszcze innym razem aktywują jakiś konkretny mechanizm. I chociaż to wszystko wydaje się proste, to w grze, która składa się bodajże z dziesięciu leveli, sprawdza się to doskonale, bo ta prosta mechanika została wykorzystana po prostu w stu procentach. Zaczyna się tak właśnie bardzo podstawowo, czyli wysuwamy sobie klocuszki ze ściany, by po nich przeskoczyć gdzieś tam dalej, potem stajemy na takim czerwonym bloku, aktywujemy go, on wtedy wyskakuje z ziemi, wystrzeliwuje nas w powietrze, pozwala nam dotrzeć gdzieś dalej. Początkowo jest to banalne, ale potem już trzeba to ze sobą łączyć, czyli gdzieś wyskoczyć, potem od razu się odbić, potem gdzieś skoczyć tak, żeby w momencie, gdy jesteśmy na wysokości innego bloku, aktywować go i wystrzelić się znowu w bok. Czy też po drodze musimy właśnie zablokować jakiś mechanizm, by móc przeskoczyć dalej. Niektóre elementy wymagają naprawdę niezłego timingu, wyczucia czasu i precyzji w skakaniu. Później mamy też planszę, gdzie na przykład goni nas czas i gonią nas lasery, które nas zabiją, gdy do nas dotrą. Czasami poruszamy się w bok, czasami do góry i ostatecznie w finałowej fazie mamy takie już bardziej skomplikowane łamigłówki oraz taki etap, gdzie ten system już jest zainfekowany, wali się i my musimy się z niego wydostać. I naprawdę jest to <laughs> emocjonujące, o dziwo, chociaż no wcielamy się w <laughs> awatar będący wirusem infekującym system, ale daje to sporo frajdy i ja bawiłem się bardzo dobrze. Tak jak mówię, tytuł jest krótki. Mnie przejście całości zajęło pięćdziesiąt pięć minut. Jest osiągnięcie za przejście całości, przy czym trzeba to przejść na raz. Ja niestety wyszedłem z gry i potem wszedłem od nowa, po prostu do levelu, na którym skończyłem, w związku z czym achievka mi nie wpadła. Jest też osiągnięcie za przejście gry w czasie poniżej dziesięciu minut. Tak mnie trochę korciło, ale <laughs> zginąłem dość szybko i stwierdziłem, że nie, nie dam rady, a nie chce mi się teraz jakoś maksować tego przez kilkanaście godzin. Ale widziałem, że są ludzie, którzy robią sobie takie speedruny i dają radę. Iluś tam procent osób udało się zdobyć to osiągnięcie. Ja po prostu przeszedłem całość, wszystkie dziesięć leveli i to mi wystarczy. Ale tak jak mówię, jest to solidny tytuł portalopodobny. Level design, który był rzekomo tym, na czym twórca, twórczyni się skupiał, skupiała, wypada naprawdę nieźle. Wykorzystanie mechaniki też w porządku. Jest to solidny, może nie klon, ale tytuł inspirujący się portalem.
I w sumie więcej do powiedzenia nie mam. Minusów w sumie jakichś większych nie widzę. Są momenty troszkę trudniejsze, które czasami powtarzamy po kilka razy, co może irytować, ale z drugiej strony no chyba o to chodzi, by jednak jakieś tam wyzwanie przed nami stało, by gra nie przechodziła się sama. Finał, tak jak powiedziałem, jest emocjonujący i jest to na pewno pięćdziesiąt pięć minut z mojego życia, które będę miło wspominał, a że tytuł jest za darmo, to każdy może go sprawdzić, choćby i za chwilę. Ja osobiście polecam, jeżeli znudziło wam się przechodzenie po raz kolejny portali, to odpalcie sobie w wolnej chwili Red Trigger. Miłego dzionka, do usłyszenia następnym razem. Cześć!
You finished?
That's it, man. Game over, man. It's game over. What the fuck are we gonna do now? What are we gonna do?
It's over!
Nothing is over! Nothing! You just don't turn it off!